Dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie na dwudziestej pierwszej już gali rozdania działdowskich statuetek Katarzynki dwa tysiące siedemnaście. A te brawa, które Państwo kierowaliście, to brawa do działdowskiego hejnalisty pana Andrzeja Borowskiego, któremu bardzo dziękujemy za odegranie hymnu. Przypomnę Państwu, iż ideą przyznawania tych statuetek, czyli Katarzynek, jest honorowe wyróżnienie osób, które swoją działalnością przyczyniają się do rozwoju i promocji miasta Działdowa i których postawa w środowisku lokalnym zasługuje na szczególne wyróżnienie. Statuetki wręca, wręczane są raz w roku, siedemnastego stycznia. To wyjątkowa data, to rocznica przyłączenia Działdowa do Polski. No i teraz to ta data także ważna ze względu na te statuetki, a pierwsze zostały wręczone w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, a więc jeszcze w ubiegłym wieku, drodzy Państwo. W skład kapituły przyznającej statuetki wchodzą członkowie Zarządu Działdowskiej Agencji Rozwoju, laureaci, którzy otrzymali statuetki w roku poprzednim, burmistrz miasta oraz pomysłodawca Katarzynek, pan Władysław Cichosz. Każdorazowo wręczeniu tych statuetek towarzyszy koncert muzyczny. W ostatnich latach na tej scenie gościli między innymi Renata Przemyk, Katarzyna Groniec, Janusz Radek, Edyta Geppert, Anna Maria Jopek, Maciej Maleńczuk, zespół Raz, Dwa, Trzy czy Grzegorz Turnau. No i w tym roku także gwiazda wyjątkowa, którą Państwo na pewno doskonale znacie i niektórzy być może przyszli, żeby się dobrze bawić przy muzyce Ani Dąbrowskiej, zatem pozostańcie Państwo z nami do końca. Statuetki Katarzynki są dziełem miejscowego artysty rzeźbiarza, docenimy to pana Tadeusza Białowicza.
Dziś po raz dwudziesty pierwszy będziemy mieli zaszczyt przyznać statuetki kolejnym wyróżnionym. Przy okazji pragnę Państwu przypomnieć, iż laureatami Katarzynek w roku ubiegłym byli panowie Rafał Hofer oraz pan Janusz Filmanowicz. Docenimy to również dzisiaj. No cóż, drodzy Państwo, nadszedł czas, aby poznać tegorocznych laureatów Katarzynek. Zapraszam na scenę burmistrza miasta Działdowa, gospodarza dzisiejszej imprezy, pana Grzegorza Dolińskiego. Zapraszam, panie burmistrzu.
Dobry wieczór Państwu. Drodzy Państwo, zanim poproszę Pana Roberta o przedstawienie laudacji laureatów tegorocznej Gali Katarzynek, pozwolą Państwo, że podzielę się z Państwem pewną refleksją. Kiedy zostałem burmistrzem, poprosiłem pracowników Urzędu Miasta, żeby odszukali wszystkie biogramy osób, które w poprzednich latach otrzymały ten zaszczytny tytuł Katarzynki i zostały wyróżnione rzeźbą świętej Katarzyny Aleksandryjskiej, patronki naszego miasta. I tu się pojawił problem, ponieważ znaleziono część biogramów, część zaginęła. Nie wiedzieliśmy, co zrobić. Drodzy Państwo, z pomocą przyszedł mi pan Władysław Cichosz, który wiem, że jest z nami i bardzo chciałem mu podziękować. Proszę Państwa, bardzo proszę, podziękujmy mu za to, że te wszystkie biogramy, te wszystkie laudacje z poprzednich lat zostały zebrane w publikacji, która właśnie została wydana. I chciałbym Państwa zachęcić do tej lektury, ponieważ są tu przedstawione wszystkie siedemdziesiąt dwie osoby, które w poprzednich latach zostały wyróżnione Katarzynką. Panie Władysławie, bardzo Panu dziękuję. Drodzy Państwo, wiem, że z niecierpliwością czekają Państwo na poznanie tegorocznych laureatów. Panie Robercie, proszę o czytanie pierwszej laudacji.
Z Działdowem związany od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Przez dwadzieścia osiem lat, dzień po dniu, dzielił radości i troski parafian, pomagał i rozwiązywał problemy, doradzał przy podejmowaniu ważnych decyzji, a przede wszystkim obdarzał wieloma sakramentami świętymi i darami płynącymi z nauki Ewangelii. Włożył wiele pracy, serca i zdrowia w otoczenie i wygląd świątyni tak, aby była ona coraz piękniejsza.
Jego zaangażowanie w krzewienie postaw patriotycznych oraz osobisty udział w rocznicowych obchodach ważnych dla Polski naszej lokalnej społeczności były i są przykładem. Jako duszpasterz potrafił z otwartym sercem wspierać wiernych w trudnych czasach transformacji ustrojowej. Doceniał i chętnie przyjmował artystów w swoim kościele. Był pierwszym proboszczem odzyskanego po wiekach dla parafii rzymskokatolickiej kościoła pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego. Pozyskawszy zaufanie wiernych, którzy wspierali jego działania, doprowadził do odbudowy zdewastowanych organów, które na nowo zabrzmiały w kościele jesienią tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Z jego inicjatywy zakupiono dwa nowe dzwony na kościelną wieżę imienia świętego Maksymiliana Kolbego oraz świętej Jadwigi Królowej. Przeprowadzono remont dachu świątyni, wymieniono posadzkę wewnątrz kościoła na marmurową i uporządkowano teren wokół kościoła. Dbając o rozwój duchowy wiernych parafii, otworzył w bocznej części kościoła kaplicę adoracji Najświętszego Sakramentu, umieścił przy ołtarzu kościelnym wierną kopię obrazu Matki Boskiej Ostrobramskiej oraz wprowadził do niego relikwie świętego Jana Pawła drugiego. W swojej pracy i posłudze widział drugiego człowieka. Słuchaliśmy jego słów z zaciekawieniem i entuzjazmem. Statuetkę świętej Katarzyny Aleksandryjskiej w roku dwa tysiące siedemnastym za posługę i pracę duszpasterską, formowanie sumy, sumień i ewangelicznej hierarchii wartości otrzymuje ksiądz kanonik Henryk Jędrzyński.
Księże kanoniku, bardzo prosimy na scenę. Szanowni Państwo, tradycją kapituły jest, że rokrocznie honorujemy dwóch laureatów. Panie Robercie, proszę o przeczytanie drugiej laudacji.
W swojej codziennej pracy dostrzegają drugiego człowieka, niosąc mu swoją otwartość i wsparcie.
Ich zawodowa misja to społeczna odpowiedzialność biznesu w zakresie, której podejmują liczne inicjatywy i działania na rzecz lokalnej społeczności. Ich osobista i życiowa misja to dawanie z siebie jak najwięcej tam, gdzie radość zagląda zbyt rzadko. Od kilku już lat angażują się w działania na rzecz rozwoju i funkcjonowania Działdowskiego Hufca Z H P. Zaangażowanie to oraz wielokrotne wsparcie rzeczowe i finansowe zostały już dwukrotnie docenione. W dwa tysiące trzynastym roku srebrną honorową odznaką Przyjaciół Harcerstwa i w dwa tysiące piętnastym roku brązową odznaką Zasłużonych dla Chorągwi Warmińsko-Mazurskiej Związku Harcerstwa Polskiego. Otaczają finansowym i rzeczowym patronatem placówki opiekuńczo-wychowawcze, zwane potocznie domami dziecka. Udzielają wsparcia rodzinom powiatu działdowskiego, które ucierpiały na skutek nierównej walki z żywiołami czy przeciwnościami losu. Osobiście angażują się w lokalne wydarzenia sportowe, a także finansowo i rzeczowo wspierają kultu-, kulturalne inicjatywy w mieście, takie jak Ogólnopolski Młodzieżowy Festiwal Piosenki Hofer Super Hit Festival, Festyn Dzień Dziecka czy festyny rodzinne, liczne koncerty. Udzielają finansowego i rzeczowego wsparcia działdowskim instytucjom i organizacjom takim jak Działdowskie Centrum Caritas, lokalne parafie, przedszkola, szkoły, kluby sportowe, szkolne drużyny sportowe. Od dwa tysiące ósmego roku do dziś zatrudnienie oraz możliwość zawodowego rozwoju i szkoleń w ich firmie w Działdowie znalazło łącznie blisko dwieście osób. Panie burmistrzu, szanowni laureaci, może staniecie wspólnie, bo państwo podchodzicie z aparatami, to chyba taka pora, aby tę chwilę udokumentować.
Szanowni Państwo, jak Państwo sami słyszeli, mieszkamy w pięknym mieście, a piękno tego miasta to właśnie ci wspaniali ludzie, którym chciałem jeszcze raz pogratulować i ci wszyscy, którzy wcześniej zostali wyróżnieni. Myślę, że wszyscy możemy być dumni z tego, że jesteśmy mieszkańcami Działdowa, sąsiadami, parafianami, kolegami, znajomymi tych wszystkich wspaniałych osób. Proszę raz jeszcze o oklaski dla naszych laureatów. A przed nami, drodzy Państwo, specjalna, no nie niespodzianka, ponieważ Państwo wiedzą, kto już za chwilę zagra dla mieszkańców Działdowa i dla naszych laureatów. Już za momencik na scenę zapraszamy Anię Dąbrowską.
Tylko może za to przecież gdzieś tam jest ktoś, kto też w to wierzy. On się tylko temu wymyślić sobie, gdy spotka go, powiesz mi, że
Bardzo.